Tą pajęczynę też mam kręcić?
To się wytnie.
Piotrek, Piotrek powie, zaprosił.
Cenzurę na twarzy potrafisz zrobić, to i na pajęczynie zrobisz.
Nie umiem.
Ty zaproś na Biały Bór.
Nie, to mówię, ja mam, ja mam wadę wymowy, mi się źle mówi.
Ja mam zaprosić?
Ja mam, ja mam
Dobra, jedziemy.
Do,
niewyjściowy głos.
Ja też.
dobra, to bez jaj. Ej, to lecimy tak. <clears throat> Na sobotę trzydziesty, nie?
Ty, a co ty masz za dziarę, pokaż.
To jest stara.
Ja, bo wyglądało jak nietoperz, zobacz.
To jest topesz.
Nowa jest, now, nowa jest na drugiej ręce.
Topesz.
A wiesz, wiesz co to jest nietoperz?
<laughs> A, no,
To jest kuzyn myszy pracujący w lotnictwie.
On sobie wydzierał, wiesz, serduszko i M T zero siedem.
a, a nowa jest na drugiej ręce.
Tak. No, ty, co tam masz, pokaż.
<laughs> No, serduszko i M T zero siedem, no i dziara.
Ta M T O siedem.
<laughs>
Tłok na mury.
Tłok od M T zero siedem. <laughs> No świeca jest twoja.
Świeca. No pokaż, no!
I świeca iskra taka z P R L-u.
No.
Trzeba ściągnąć kurtkę, będzie prościej, co?
Nie będę się rozbierał.
sto czterdzieści sześć na godzinę.
Ale M T Crazy nie pójdzie na tym przełożeniu.
Korba. No i co dalej? Łańcuch. Co tam dalej jeszcze jest? A, a gdzie jest Mechanika T V?
Właśnie.
No właśnie.
Kurwa, wy...
Gdzie jest Mechanika T V
Ty, wiesz
Gdzie masz pieczątkę?
się pytam.
co, jak mogłeś?
Pieczątkę firmową.
Nie mam.
Dawaj go wydzieramy.
Jak mogłeś, wiesz?
Słyszysz? Ja go będę trzymał tego dziarę.
Nie wiem, to co ty powiedziałeś.
No słuchajcie, widzimy się w sobotę na Białym Borze.
Głos oddajemy naszemu narra-, narratorowi.
Tak, widzimy się w sobotę na Białym Borze, tak? W związku z tym, że będzie dużo ludzi, którzy się znają, bawią wspólnie, korzystamy z okazji i chcemy przedstawić krótką historię Filipa, która jest bardzo ważna, a zarazem smutna.
Tak. Tak. Też.
Filip potrzebuje pomocy.
Filip ma osiemnaście lat. Filip choruje na zwyrodnienie barwnikowe siatkówki i potrzebuje na to trzy miliony złotych. Na chwilę obecną ma uzbierane czterysta siedemdziesiąt tysięcy. No i wiecie sami, ile jest potrzebne do trzech milionów. Od...
Odezwała się mama Filipa.
Tak, po tam dłuższej rozmowie z mamą Filipa doszliśmy do wniosku, że fajnie by było, gdyby sam Filip, mama i tam ktoś bliski z rodziny zjawiłby się na Białym Borze z puszkami na, na zbiórkę pieniędzy, żeby dozbierać coś parę groszy. Myślę, że e, jakieś tam, nie wiem, coś od siebie, jakiś litr, dwa litry paliwa, jak chce ktoś odmówi, wrzuci do puszki tą kwotę, no to chyba nikomu dupy nie rozwali, nie? A Filipowi zawsze tam myślę, że w czymś byśmy pomogli, nie?
A sprawa jest bardzo poważna, bo
Tak, tak, bo Filip, yy, znaczy wiecie, tu yy, mama Filipia mi naświetliła temat, że to nie jest tak, że on nie widzi cały czas, tylko to jest tak, że bywa dzień taki, że no, widzi za mgłą po prostu, nie? Nie ma tak. Bywa dzień, że widzi dobrze, bywa, że ten, ale ta choroba cały czas się pogłębia, nie? No i tutaj z tego, co się dowiedziałem, to Ten zabieg, który miałby wykonany, ten lek podany, to jest jednorazowy.
Inaczej straci wzrok.
Tak, tak.
Dobra, słuchajcie, Filip jeździ od małego motorami, kładami, interesuje się motoryzacją.
Tak i na chwilę obecną ma quada i to nie jest też byle jaki quad. I z tego, co też rozmawiałem z mamą Filipa, zadałem pytanie, czy ludzie nie rzucają takich haseł jak sprzedajcie quada, sprzedajcie to, żeby dozbierać pieniędzy. No są takie mowy, jest takie coś, tylko że jest taka sprawa, ja też powiedziałem Filipa mamie, że to, że on jest chory, on nie umiera, tylko to, że ma taką chorobę, którą można wyleczyć, nie, nie dąży to do tego, żeby wycofał się ze swoich marzeń, nie?
Znaczy,
Ma, mama Filipa mi powiedziała, że jeżeli będzie brakować dana kwota do tej, tych trzech milionów złotych, są, sprzeda, ale jeżeli nie będzie trzeba, to mama powiedziała, że oni po prostu wezmą kredyt, czy tam rodzina jeszcze, dobiorą kredytu tyle, żeby po prostu nie niszczyć marzeń synowi.
to wtedy sprzeda, tak? Jak najdłużej powinien trzymać tego kłada, trzymać motor.
Tak. A to, że jest chory, to nie znaczy, że musi się wycofać ze swojej jakiejś zajawki i w ogóle.
Tak, i żyć, żyć na sto procent musi chłopak, tak?
No dokładnie, bo to, że jest ktoś chory, to nie musi być, że stanie w kącie, stoi, jest roślina i nic nie robi, nie?
Tak, a teraz ma zabawę, ma zabawę, ma fan, ma pasję i zawsze to może sprzedać.
To od życia mu się też coś należy, nie?
Bardziej, że nikt nie prosi o grube tysiące, tylko o kilka złotych.
No mówię, jakiś litr paliwa, dwa litry paliwa, jak ktoś odmówi, to ja myślę, że tam nikogo, nikomu dupy nie rozwali, a tak jeszcze po drugie to Filip tam angażuje się, prowadzi swój kanał Quadomanie ma, nie? No, można go znaleźć na YouTubie.
Czyli człowiek nasz ziomal, tak?
Tak, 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 tak.
Z naszą pasją.
Unikałem tego, wstydziłem się, ale naprawdę no nie ma powodów do tego, bo to nie jest zależne ode mnie. Choruję na zwyrodnienie barwnikowe siatkówki, jest to choroba genetyczna. No utrudniająca mi naprawdę codzienne funkcjonowanie. Objawiała się na początku tym, że nie widziałem kompletnie po zmroku, do teraz tak jest, ale w przeciągu ostatnich dwóch lat choroba dała naprawdę mocno o sobie znać i jest to wiele ciężej niż po prostu było wcześniej.
Filip na co dzień jest bardzo uczuciowy, skryty. Przeżywa wszystko bardzo mocno. Widać u niego cierpienie, które przechodzi przez to, co się w sumie dzieje z, z jego życiem. Jest mu bardzo ciężko. Ciężko matce jest patrzeć na cierpienie swojego dziecka. Filip choruje na zwyrodnienie barwnikowe siatkówki. Jest to choroba genetyczna, postępująca. Traci wzrok. Traci wzrok od dziecka, więc jest to proces długi, trudny dla wszystkich. Bo wiadomo, nikt nie chciałby się znaleźć w sytuacji takiej, że, że traci jeden z najważniejszych zmysłów w swoim życiu. Takie są prognozy, że Filip ten wzrok straci. Ogólnie my nie chcemy tego, boimy się, boimy się, wiadomo. Chcemy, żeby Filip do końca był samodzielny, nie musiał na nikogo liczyć. No jeżeli straci wzrok, wiadomo, co będzie.
Jestem Filip, mam osiemnaście lat, yy, uczę się w ekonomiku, ale nauczanie mam indywidualne w domu. Nie jest naprawdę łatwo, mając wadę wzroku, yy, uczyć się, ale nie ma, nie poddaję się i czy to ja, czy to nauczyciele jednak to widzą, że starania to jedno, a efekt końcowy to drugie.
Zjeździliśmy praktycznie całą Polskę. Od północy do południa, od wschodu do zachodu. Bardzo dużo usłyszeliśmy od lekarzy. Nie traćcie pieniędzy, bo to nie ma sensu, nie ma leczenia. Nic z tym nie zrobicie. Skupcie się na tym, żeby Filip uczył się żyć bez wzroku. Niedawno przeszedł gruntowne badania takie genetyczne, w których, w którym okazało się, że ma uszkodzony gen R P E sześćdziesiąt pięć. Dla nas w sumie okazało się to bardzo szczęśliwe, bo w tym samym roku, w którym dowiedzieliśmy się, że Filip ma ten gen uszkodzony, wyszło leczenie tego genu, tego genu, tego, tego jednego genu. Jednak koszty są ogromne, bo lek jest nierefundowany. No wiadomo, nikogo nie stać na takie pokrycie takich kosztów leczenia. Jest to koszt ponad trzech milionów złotych. I to jest podanie jednorazowe tego leku w Filip jest jedny, jedną osobą w Polsce, który kwalifikuje się do podania leku. Lek się nazywa Luxturna i on jako jedyny jest w Polsce, który choruje na zwyrodnienie barwnikowe siatkówki. Po podaniu tego leku choroba całkowicie przestaje postępować, czyli zatrzymuje się na tym etapie, na którym w tej chwili jest. Więc im szybciej zostanie lek podany, tym więcej Filipowi tego wzroku zostanie. On się nie, ch- nie chce, on się nie chce poddać. On chce walczyć, więc dlatego my też walczymy. Prowadzimy zbiórkę na stronie SiePomaga. Mamy też utworzoną na Facebooku grupę z licytacjami. W ten sposób można zawsze Filipa wspomóc, wesprzeć, wylicytować coś ciekawego na grupie. Zdarzają się bardzo ciekawe licytacje, także zapraszamy.
No jest po prostu ciężko z tym wszystkim, jak to sobie ogarnąć, dlatego też po prostu tych jazd, tego wszystkiego jest o wiele mniej. Ja wszystko wiem, że można się do tego przyzwyczaić, ale największym problemem przy tym wszystkim jest chyba, że to wszystko idzie na psychikę i no strasznie człowiekowi siada na głowie. Strasznie się człowiek przejmuje tym wszystkim. Było wszystko w porządku, a w przeciągu dwóch lat to jest po prostu przepaść między tym, co było, a tym, co jest. Dlatego każde wsparcie z waszej strony, za każde wsparcie z waszej strony będę naprawdę bardzo wdzięczny. I teraz wiele osób może powiedzieć, no dobra, słabo widzi, to dlaczego jeździ na kładzie, motorze, to wszystko. Teraz niech te osoby odpowiedzą mi na pytanie, które są takiego zdania, że co osoba mająca jakiś problem w życiu ma wtedy robić? Co, ma rezygnować ze wszystkiego? No nie, no trzeba mieć jakąś pasję, motywację, aby właśnie dążyć do jakichś swoich cel, celów i nie poddawać się, bo jeżeli człowiek się podda, to jest chyba najgorsza rzecz, jaką może w życiu zrobić. Na kładzie jeżdżę od ośmiu lat, więc to jest naprawdę kupa czasu i nie chciałbym na pewno nigdy z tego rezygnować, ale po prostu trzeba mieć tutaj yy, rozum w tym wszystkim i mając ten swój gorszy dzień, nie wsiadać na tego kłada.
Chciałbym naprawdę wiele rzeczy podziałać, porobić. Ja biorę się za siebie na tyle, ile mogę. No i działamy. A jakiegoś manuala zrobimy. Chociaż z tym to może być ciężko. Uhuhu. <laughs> Po takiej przerwie jestem zadowolony, szczerze mówiąc.
No ciężko się tak po prostu otworzyć i mówić o tym wszystkim, tym bardziej, że choroba nie jest łatwym tematem i że to wszystko zrozumiecie i że dalej będziecie ze mną. Za każde wpłacenie będę naprawdę bardzo wdzięczny, bo każdą sumą pomożecie naprawdę w ogromnej mierze.
Pomożecie?
No lekko, żeby pomogło.
Także jeżeli pojawią się ludzie z puszkami, Na Białym Borze.
To nie gonić, tylko nie gonić, tylko wrzucać, bo sprawa jest naprawdę poważna i mama Filipa naprawdę już nie wie, do kogo zgłosić się o pomoc.
To nie gonić, tylko zrozumieć.
O co?
Zosta- zostaliśmy gdzieś my. No i spróbujemy coś z tym działać. Może się uda.
Słuchajcie, chłopak potrzebuje pomocy i koniec, kropka, tak?
Na pewno nie uzbieramy Bóg wie jakich pieniędzy, ale zawsze coś jest to coś, nie?
Niech każdy sobie wrzuci do, do kieszeni parę złotych i...
Parę złotych.
Serde, serdecznie przyjąć mamę Filipa Filipa i wiem, z tego co wiem, to tam ma być jakiś przyjaciel z nim, ktoś tam ma być bliski i mają być tam na górze Białego.
E, ten, mam pomysł. E, dla każdy, każdy, który wrzuci do puszki pięć tysięcy za możliwość zrzucenia Oriego Quada z góry.
No za mało.
Kurde, wiesz, będzie dużo ludzi za to. To się szybko uzbiera kwota.
<laughs> Już po trzecim już nie będzie co zrzucać.
Mi się, mi się wydaje, że raz przejdą z puszkami i trzy bańki jest.
Nie?
Wezmę rolkę strecza, będziemy go za każdym razem owijać.
Że zapraszamy na Biały Bór, weźcie parę złotych więcej
No.
I trzeba wspomóc chłopaka.
i w, kup, w kupie, w kupie siła, nie?
Tak, w kupie siła, nie?
W kupie siła.
W kupie siła.
I mówię, nie oceniać, nie oceniać tego źle, że to, że chłopak ma quada, czy coś ma jakąś, ma jakąś pasję, że to, tamto ma, bo mówię, no.
Dobrze, niech żyje na sto procent, tak? Póki może, chłop.
Tak. No mówię, bo ja rozmawiałem z Filipa mamą i, i spotykałem się z takimi komentarzami, że mogą to sprzedać, tamto sprzedać, to dołożyć, no ale to tak jest jeszcze nic. Gdy będzie brakować to parę tysięcy, kilkanaście tysięcy, no to wiadomo, wtedy można coś tam sprzedać, nie?
To na koniec się sprzeda, a póki jest...
No.
<clears throat> Ja bym tu jeszcze powiedział jeszcze jedną rzecz, że on teraz nie jeździ generalnie.
Mówię. No nie jeździ, bo go wyłączy, wyłączyło go już to z jazdy, nie? Ta choroba.
Ym... I co robi?
No, chodzi do garażu, odpala sprzęt, przegazowuje, siada i to wszystko.
I to jest przykre. Dlatego trzeba się zebrać i póki można, i póki można jeszcze cokolwiek zrobić, trzeba pomóc. To co, widzimy się na Białym Borze.
Tak.
Tak.
To ładnie to powiedz.
Piotrek. Do zobaczenia.
Ahoj, przygodo!
Biały Bór!
<laughs> Do góry.
To była dwuja i gaz do chuja.
Wuja i ogień. Pamiętajcie o łopatach.
I o puszce.
I o, o tak. O pieniądzach.
Nara.
Pa.
Weź.
Jezus, tego nie ten. On to kurwa puści.
Rzuć na bank, ja wiem.
Ja.